Funt brytyjski drastycznie traci pod naporem inflacji, ale nie traci tylko funt brytyjski, tylko nie funt brytyjski jest bardzo złą inwestycją w danym momencie, ale bardzo złą inwestycją w danym momencie oczywiście są nieruchomości. Ze względu na to, że nieruchomości w Wielkiej Brytanii drastycznie tracą na cenie i nic w tym dziwnego, ze względu na to, że mamy bardzo wysokie oprocentowanie. Mimo tego, że oprocentowanie Wielkiej Brytanii zostało utrzymane, a nie podwyższone, to i tak jest ono wyższe aniżeli przez ostatnie 15 lat. Znacznie wyższe i jest bardzo wysokie. Oczywiste jest, że Wielka Brytania powinna podwyższyć swoje oprocentowanie znacznie wyżej, ze względu na to, że inflacja w Wielkiej Brytanii niszczy zwyczajnie wartość funta brytyjskiego. Jednak nie zrobili tego ze względu na to, że Brytyjczycy followują zawsze oprocentowanie Stanów Zjednoczonych, czyli do dolara, czyli nie podwyższają wyżej swojego oprocentowania aniżeli dolar, aby ich waluta nie była za droga i mogli eksportować masowo swoje produkty i serwisy do Stanów Zjednoczonych. Co się w danym momencie dzieje? Proszę zobaczyć. House Price Index leci totalnie w dół. Tutaj mamy House Price Index, czyli indeks ceny nieruchomości Wielkiej Brytanii. House Price Index spada. House Price Index leci w dół, ale to dopiero początek. W ramach utrzymania nawet obecnego wysokiego, ale też nie tak wysokiego oprocentowania bazowego w Wielkiej Brytanii, House Price Index musi spadać. Musi, musi spadać. Może nawet spaść do roku 2018, 17, prawda? Mniej więcej tak to może wyglądać. Im dłużej będą utrzymywali wysokie oprocentowanie, tym dłużej będą spadać ceny nieruchomości. Jest to oczywiste. Im niższe będzie oprocentowanie, tym gorzej będzie tracił funt brytyjski na wartości w stosunku do innych aktywów, jak żywność, bo to też są aktywa na rynkach międzynarodowych. Proszę zobaczyć, przecież inflacja w Wielkiej Brytanii to dalej drastyczne. Proszę zobaczyć, tu mamy inflację żywnościową. Inflacja w Wielkiej Brytanii to dalej drastyczne. Proszę zobaczyć, 13,6%. Inflacja żywnościowa w Wielkiej Brytanii jest najwyższa w całej Europie, pomijając inflacyjną Turcję, problematyczną gospodarkę Węgier, no i małą Serbię, która ani nie jest w Unii Europejskiej, ani w NATO, tylko na skraju, w środku Bałkanów pomiędzy Unią Europejską a Turcją.
Proszę sobie to wyobrazić, jak funt drastycznie traci na wartości. Właściwie Brytyjczycy są w gigantycznym potrzasku i nawet zaanonsowali, że to koniec budowy w całości super szybkiej kolei Wielkiej Brytanii. Koniec. Większe ceregiele niż w Polsce wybudują szybką kolej Wielkiej Brytanii, która będzie się zaczynała poza Londynem i będzie się kończyła przed Birmingham. Czyli będziesz wysiadał, aby dojechać super szybką koleją w Wielkiej Brytanii. Każdy będzie zmuszony pojechać za Londyn, wsiąść do pociągu, byle jakiego, byle szybkiego i dojedzie bardzo szybko, co prawda, do przedmieści Birmingham, ale żeby dojechać do centrum Birmingham, znowu będzie trzeba się przesiąść w inny pociąg. Szanowni Państwo, nasz przekop Mierzei Wiślanej to pikuś z tym, co właśnie <laughs> zrobiono w Wielkiej Brytanii. Brytyjczycy 10 lat temu, gdy szacowali budowę pociągu z Londynu do Birmingham i następnie do Manchesteru i jeszcze jednej nogi, szacowali koszt budowy tej kolei na 20 miliardów funtów. Następnie ten koszt ze względu na gigantyczną drukarkę, inflację, niskie oprocentowanie wzrósł do 50 miliardów, przepraszam, 20 miliardów funtów, wzrósł do 50 miliardów funtów, następnie do 70 miliardów funtów, a dzisiaj szacuje się, że koszt budowy tej kolei to 100 miliardów funtów. Czyli dokładnie mniej więcej tyle, ile wzrosło złoto w stosunku do funta przez ostatnie 15 czy tam 16 lat. Złoto właśnie wzrosło 500% w stosunku do funta brytyjskiego i koszt kolei Wielkiej Brytanii, tej szybkiej, ultra szybkiej niczym TGV, wzrósły pięciokrotnie. Funt brytyjski stał się walutą obrzydliwą. Obrzydliwą. Proszę zobaczyć, niestety, no taka jest prawda. Proszę zobaczyć. Tutaj mamy House Price Index. Mamy House Price Index, prawda? I ten House Price Index jest bardzo wysoko. Jest bardzo, bardzo, ale to bardzo wysoko. No i tylko może spadać, jeżeli będą utrzymywali obecne oprocentowanie. Jeden z ex szefów Banku Anglii powiedział, że no, się cieszy z tego, że nie podwyższyli oprocentowania, no ale pewnie się cieszy, bo ma wysokie kredyty, tak jak jego cała rodzina. No ale powiedział z drugiej strony, że możemy zapomnieć na pewno o niskim oprocentowaniu i o takim, które mieliśmy wcześniej.
W Wielkiej Brytanii, prawda? Czyli Brytyjczycy mogą zapomnieć o oprocentowaniu 0%, 1%, 1,5%, 2%, a może nawet 3% bazowe, tak? Zapomnieć, czyli to oprocentowanie, które było przez prawie 15 lat, nigdy już nie wróci. Więc proszę zobaczyć, co to oznacza. Jeżeli tu mamy oprocentowanie, prawda? Oprocentowanie Wielkiej Brytanii wcale nie jest duże, mają oprocentowanie tylko 5,25, więc może dają 4%, 3,5% w brytyjskim banku na koncie, może 3%, może 2,5%. Tak to właśnie wygląda, że w brytyjskim banku, tak trzymając na zwykłym koncie, może dostaniesz 3%. Prawda? Ale inflacja żywnościowa Wielkiej Brytanii, proszę zobaczyć, to, szanowni państwo, 13,6%. Czyli w banku za trzymanie pieniędzy dostaniesz 3%, ale żywność drożeje 14%, a przed chwilą drożała 15%, a jeszcze przed chwilą drożała 17%. Trzymanie pieniędzy dzisiaj w funcie brytyjskim to po prostu głupota. No trzeba mieć, jak ktoś ma jakąś tam poduszkę 5-10 tysięcy funtów, to w sumie nie musi z tym nic robić, prawda, bo to i tak ciężko zainwestować, chyba że chce sobie te pieniądze zostawić na za 5 czy za 10 lat, no to złoto jakby wydawało się najlepszą metodą. Jednak wiemy jedno, szanowni państwo, w danym momencie funt brytyjski jest w drastycznym problemie. Jest w gorszym problemie, jeżeli chodzi o żywność, nawet niż Polska, bo nawet w Polsce żywność chwilowo spadła, znaczy się inflacja żywnościowa nie rośnie już tak szybko jak wcześniej, jest to 12,7, w Wielkiej Brytanii 13,6. Jednak my mamy to oprocentowanie znacznie wyższe. Oni mają 5,25, my mamy 6. Mieliśmy 6,75, ale to dalej znacznie wyższe oprocentowanie aniżeli oprocentowanie Wielkiej Brytanii. Tylko że Brytyjczycy mają taki jeden podstawowy problem. Funt brytyjski to dalej w znacznej części jest waluta, którą się posługują kraje na świecie i trzymają tą walutę jako walutę rezerwową. No ale Wielka Brytania straci status waluty rezerwowej, jeżeli jakiejkolwiek waluty, to będzie walutą lokalną, jeżeli ta inflacja będzie się tak utrzymywać, jeżeli ta inflacja nie będzie spadać drastycznie, a żeby miała spadać, to musi zostać utrzymane dosyć wysokie oprocentowanie, żeby ta inflacja spadała, żeby utrzymać wartość funta, no bo po co ci wtedy funty, które tracą na wartości wobec 15%, masz 100 tysięcy funtów za rok, te 100 tysięcy stopnieje do 85 tysięcy. Jak inflacja podbije, to stopnieje do 70 tysięcy w 2 lata. Funt brytyjski to bezsensowna w ogóle inwestycja. No ale co sobie może wtedy pomyśleć, no to w co mam zainwestować?
No cóż, w nieruchomości w Wielkiej Brytanii? No przecież nieruchomości w Wielkiej Brytanii są przecenione. Jeżeli tutaj pokazałem żywność, inflacja, tutaj pokażę zaraz oprocentowanie funta brytyjskiego, no to proszę zobaczyć. No i jeżeli to oprocentowanie, z którym mamy do czynienia teraz, będzie utrzymywane przez co najmniej kilka lat, no najmniej mniej więcej 5%, 4%, tak? I proszę się nie mylić tym, że w Stanach Zjednoczonych nie podwyższyli oprocentowania i dlatego Brytyjczycy mogą nie podwyższać. Amerykanie mogą nie podwyższać oprocentowania, bo mają pozytywne stopy procentowe w stosunku do inflacji. Inflacja jest niższa niż oprocentowanie w Stanach Zjednoczonych, chociażby ta ustawiana przez Fed. Czyli pod tym kątem no dolar amerykański jest w bardzo komfortowej sytuacji. No jest w takiej sytuacji komfortowej, że jest drogi, czyli jak spadnie, no to nie będzie takiej tragedii. No w gorszej by byli, gdyby był bardzo tani. No bo lepiej mieć wysokie oprocentowanie i niską inflację u siebie i drogiego dolara, który ewentualnie spadnie, niż niską inflację, wysokie oprocentowanie i taniego dolara, który nie jest w stanie zyskać. Pod wieloma kątami, prawda? Więc no, pod tym kątem dolar amerykański może się zapaść, spaść, prawda? Jeżeli będą wysokie oprocentowania na świecie, oni będą drukować i tak dalej. No ale funt brytyjski nie ma pozytywnych przecież oprocentowań. Funt brytyjski jest w totalnej kropce, szanowni państwo. Funt brytyjski ma oprocentowanie tylko niestety 5,25% i to dopiero teraz. Proszę zobaczyć na ten wykres. To jest wykres, szanowni państwo, ostatnich tam 40 czy 50 lat. Proszę to zrozumieć, że to oprocentowanie, ono dopiero wzrosło. Ono nie jest wysokie długo. Ono dopiero po prostu wzrosło do poziomu sprzed kryzysu 2007, 2008, 2009. Proszę zobaczyć, ono dopiero wzrosło do oprocentowania sprzed kryzysu. Rozumiemy to? Cóż to oznacza? Cóż to oznacza? Cóż to oznacza? Ano to, że, szanowni państwo, jeszcze przed siódmym rokiem, oprocentowanie było tak niskie, że napompowało ceny nieruchomości w Wielkiej Brytanii. Oprocentowanie Wielkiej Brytanii było tak niskie, że napompowało ceny nieruchomości w Wielkiej Brytanii. Gdy się zawaliły, obniżyli do zera, prawda? Widzimy, obniżyli do zera, żeby one zaczęły rosnąć i inne aktywa i tak dalej. No ale wtedy przyjeżdżało bardzo dużo ludzi do Wielkiej Brytanii i była wymiana waluty i I Polacy budowali Anglię i inne narody europejskie, prawda? Jak Litwini, Łotysze i Słowacy i inne narody, prawda? Więc to jakoś działało, prawda? A angielscy emeryci wypompowywali swoje wydrukowane emerytury do Hiszpanii i innych krajów, w których mieszkali. Prawda? Cóż to znaczy? No niestety, szanowni państwo, to jest smutne, no bo na samym końcu w Wielkiej Brytanii też mieszka milion Polaków, tak? No, mieszka milion Polaków, no ale w Polsce mieszka 40 milionów Polaków, no dobrze, 37. Wiecie, w Niemczech mieszka milion, czy tam 2 miliony Polaków. Coraz więcej Polaków mieszka w Hiszpanii. Wiecie, milion Polaków mieszka we wszystkich tych krajach, które teraz wymienię, w Norwegii, Skandynawii, ta Szwecji, prawda, Holandii i Belgii prawie milion Polaków mieszka, prawda? Więc część Polaków w Wielkiej Brytanii to jest po prostu mała część Polaków ogólnie. Już bardzo mało Polaków mieszka w Wielkiej Brytanii, tak? Stosunki brytyjskie z polskimi się rozjeżdżają, które istniały właściwie tylko i wyłącznie tak mocne dzięki temu, że Polacy masowo tam wyjeżdżali i pracowali i budowali brytyjską gospodarkę, no po prostu. I jaka teraz jest kwestia? No jeżeli będą, szanowni państwo, proszę zobaczyć, będą trzymać, jak długo będą trzymać? 5 lat, 10 lat na takim oprocentowaniu? Jak długo, szanowni państwo, będą trzymać? 5 lat, 10 lat? Czyli tak długo, jak będą trzymać, tak mocno nie pozwolą zapaść się swojej walucie. Totalnie. Ale sama waluta, jeżeli to oprocentowanie nie będzie wystarczające, będzie traciła wartość do żywności, czyli Brytyjczyk z roku na rok niestety będzie coraz biedniejszy. Ja uważam osobiście, że jeżeli tak będzie, jeżeli funt brytyjski nie nadąży za inflacją żywnościową, będzie tak nisko oprocentowany w stosunku do inflacji żywnościowej, tak? Jeżeli inflacja żywnościowa w Wielkiej Brytanii to dalej będzie 14, czy 13, czy 10, czy 9%, a w banku będą ci dawali 3, 4, 5, no to ja jestem przekonany, że jeżeli chodzi o Europejczyków, no to Europejczycy z roku na rok będą uciekać z Wielkiej Brytanii. Znaczy to dobrze dla Polski, prawda? To dobrze dla Europy, prawda? To dobrze dla Unii Europejskiej. To dobrze, szanowni państwo, dla związku naszych krajów. Ze względu na to, że to jest co najmniej wstyd, aby z najwspanialszego miejsca na świecie, czyli Europy, Miliony ludzi uciekło poza Unię Europejską, czyli do Wielkiej Brytanii i nie mogło wrócić ze względu na złe warunki gospodarcze. Unia Europejska musi wszystko zrobić, aby kilka milionów Europejczyków mogło wrócić do domu. Lub też no, do domu, ale do Unii Europejskiej, no bo ich domem jest Unia Europejska według prawa i tak dalej, teoretycznie, tak? Bo wszędzie mogą mieszkać, tak? Pamiętajmy o tym, Brytyjczycy zatrzymali budowę tej kolei. Brytyjczycy mają wiek emerytalny w wieku 68 lat. W Polsce jeszcze wiek 66. W Hiszpanii nawet mają niższy 65 lat i 10 miesięcy bodajże. A oni już mają 66,5 chyba teraz, zaraz będzie 67 i 68. Więc jeżeli to będzie postępować, szanowni państwo, jeżeli będą mieli tak wysokie oprocentowanie, muszą mieć wysokie oprocentowanie. Chyba że jakaś inflacja na świecie spadnie, nie wiem, Rosjanie się nawrócą, nie wiem. Nie wiem, Chińczycy pękną. No co by musiało się stać? No Chińczycy musieliby pęknąć, a Rosjanie nawrócić. <laughs> Prawda? Znaczy się nie wiem, czy byli kiedykolwiek nawróceni, tak? No ale Chińczycy musieliby pęknąć, a Rosjanie nawrócić. No to jest tylko taka możliwość uratowania funta brytyjskiego pod tym kątem, moim zdaniem. No ale jeżeli oprocentowanie, szanowni państwo, będzie na takim wysokim poziomie w Wielkiej Brytanii, jak jest obecnie i to oprocentowanie będzie przez następne lata, no to musimy zrozumieć, jak wielki będzie ten spadek ceny nieruchomości w Wielkiej Brytanii. Jeżeli nie będzie wysokie, to funt brytyjski po prostu będzie się zawalał, będzie się zawalał do złota. Funt brytyjski zawalił się do złota przez 16 lat 500%, tak? Czyli ktoś by kupił za 10 tysięcy funtów złota 16 lat temu, no to dzisiaj by miał 5 razy więcej, czyli 50 tysięcy funtów, tak? Tak? Powtarzam jeszcze raz, 15 lat temu kupilibyśmy złota za 10 tysięcy funtów, dzisiaj mielibyśmy 50 tysięcy. Tak? Przez 16 lat. Tak? Złoto było po 300 funtów za uncję, teraz jest po 1500, a przed chwilą było po 1600. Czy tam nawet 1650 na chwilę. Tak? Czyli 5,5 raza. 550%. 5,5 długości. I proszę zobaczyć teraz, jeżeli, szanowni państwo, jeżeli nieruchomość warta w UK 400 tysięcy funtów Jeżeli nieruchomość warta 400 tysięcy funtów była oprocentowana, szanowni państwo, 2%, tak? 2%, no to rata wynosiła 1478 funtów, tak? Widzimy tutaj jest 1478 funtów. A jeżeli, szanowni państwo, rata teraz wynosi 8%, oprocentowanie, to jest to dwa razy więcej. Czyli o połowę nawet ceny nieruchomości mogą spaść. Pozdrawiam, zapraszam do subskrybowania kanału na YouTube, klikania łapeczki w górę, merytorycznego komentowania. Zapraszam do kliknięcia także w link poniżej i zasubskrybowania mojego kanału angielskojęzycznego, a przede wszystkim do obejrzenia tego filmu, który pojawił się na ekranach Państwa monitorów, ze względu na to, że to mogą być informacje ratujące finansowe i ekonomiczne życie niejednego Polaka. Pozdrawiam i do usłyszenia.